Czołem, wpadłem dzisiaj na chwilę do Carrefoura pobliskiego i moim oczom ze zdumieniem ukazał się stand, który w artykułach sezonowych proponuje przeróżne akcesoria ucieczkowo, bushcraftowo, survivalowe. Tutaj ładnie napisane jest, że bądź gotowy, zestaw na 72 godziny. Zastanawiam się nad taką bardzo ważną rzeczą, jak zestaw na 72 godziny spakujemy do takich małych plecaków. Nie będę ukrywał, poliester i chińszczyzna, a więc nie spodziewajcie się jakości. Dodatkowo jeszcze bardzo mocno zdumiewa mnie fakt, że mamy całą baterię baterii, ale nie mamy absolutnie <laughs> nawet powerbanka, żeby ładować telefon. Jeżeli te racje żywnościowe mają nam wystarczyć na 72 godziny, no powiedzmy, nie ma problemu, najważniejsze, żeby była woda. Ale zastanawiam się, gdzie mamy tutaj jakikolwiek śpiwór, gdzie mamy tutaj jakiekolwiek cieplejsze ubranie. Myślę, że w shortach, jeżeli to będzie zestaw uniwersalny, całoroczny, nie będziemy spieprzać zimą. No generalnie, moim skromnym zdaniem, ktoś po prostu tutaj wpadł na genialny pomysł, żeby sprzedać gówno albo coś, co nie schodzi pod szyldem outdooru. Ciekaw jestem Waszych opinii. Nara.